Witam was w kolejnym odcinku Wojti Opowiada. Dzisiaj opowiem wam o tym, jak zrobili nam w szkole prezentację o brutalnych grach komputerowych. Wszystko zaczęło się wtedy, kiedy pani nam kazała wziąć, tak się ustawić w takim kółeczku i usiąść sobie ładnie przy projektorze. Przyniosłam projektor do klasy i to takie, nie wiem, świerbidło do tego, na czym się to daje, i zgasiła nam światło w klasie. Do tej pory widziałem ten projektor tylko raz, jak mieliśmy jakąś prezentację o drzewach, z tego co pamiętam, z germanistką. Tamta prezentacja z drzewami mi się bardzo podobała, bo ja bardzo lubiłem naturę i pamiętam, parę razy poniosłem na tym rękę i dostałem za to piątkę, że wiedziałem tyle rzeczy o roślinach. Ale to nie o tym. Wchodzimy sobie i wchodzi nasza nauczycielka razem z panią pedagog. Oczywiście jak zwykle, dzień dobry! I się zaczęło. Powiedziała, że nauczymy się o tym, jak unikać uzależnienia od komputera, i włączyła ten projektor. I zaczęła nam opowiadać, jak to komputer jest dobry, dobry, ale tylko jak się używa go do nauki. Bo jak się nie używa komputera do nauki, to oczywiście czyhają na nas takie rzeczy jak uzależnienie. I zaczęły się te na początku dziwne limity. Takie dziwne limity. Wyłączaj komputer po godzinie, wyłączaj komputer zawsze, gdy jest ciepło, wyłączaj komputer podczas burzy, nie siedź przed komputerem dalej niż ileś tam centymetrów. Coś takiego. Chyba jedyna użyteczna rzecz, jaka była w tym, tym, to było takie coś. Nie włączaj komputera bez pomocy dorosłego, bo hej, wiadomo, jak sześciolatek w tamtym okresie włączał komputer, to mogło to się skończyć krótkim spięciem. No i ta część była nudna, to było po prostu nudne, ale potem zaczęło się prawdziwe piekło cringe'u. Ponieważ pani powiedziała, że ktoś do nas przyszedł i nie, niestety nie był to siwy klaun, tylko jebany policjant. <laughs> Tak, policjant. Przyszedł do nas do klasy policjant i zaczął nam opowiadać o tym, że nie wolno korzystać z komputera tak i tak, bo są hakerzy, bo są w internecie źli ludzie i inne takie rzeczy. No i to jest dobra, to jest dobra rzecz, to nie było takie złe, ale potem się zaczęło o grach. Policjant mówił nam o grach i pokazał nam śmieszny obrazek pod tytułem Nieodpowiednia gra. Ja ten obrazek sobie zapisałem, bo kiedyś udało mi się zajebać ze szkoły płytkę z plikami do prezentacji i tam był ten obrazek Nieodpowiednia gra. Wyglądał tak. Obrazek Nieodpowiednia gra przedstawiał te wszystkie gry i pamiętam, co on tam nam mówił. Mówił tam takie coś. W grach komputerowych robi się krzywdę innym, pojawiają się straszne potwory, po których będziecie mieli koszmary. A w jakie gry wy gracie? No ja mówię, że mówiliśmy tak, że my sobie gram, graliśmy oczywiście w takie dziecięce gry, bo ponieważ wtedy jeszcze dzieci nie miały dostępu do takich brutalnych gier, przynajmniej u mnie, to mówiliśmy, że tam gramy w jakiegoś, nie wiem, Kangur Kakao, w jakiegoś Tygryska i Ucztę Kubusia, w jakąś Papatkę i magiczne literki. No i nagle jeden dzieciak powiedział, że gra w, chyba w jakąś strzelankę, nie wiem. No i policjant powiedział, jak taka baba z telegry. No nie!
No nie! Czemu ty w to grasz? Tata wie, że w takie rzeczy grasz? To był taki irytujący ton, normalnie aż mi ciary przeszły takiego cringe'u po prostu. To tak zabrzmiało tak, no nie! Tak, tak jakby próbował być na siłę takim cool luzakiem. Wtedy Rudy wstał i powiedział: a ja gram w grę, w której jestem zabójcą motyli i tam jest krew, karabiny, komando, foki i bazuki, czy coś takiego. I potem policjant zrobił ryj i tak znowu, no nie, w co ty grasz? A tobie byłoby miło, jakby ktoś siebie wycelował takim karabinem? Wtedy pani pedagog podeszła do tego policjanta i tak, on w takie gry gra, potem dokucza małym dzieciom. Potem policjant wziął, przełączył ten obrazek nieodpowiednia gra na jakieś kurwa nagrania z jakichś dziwacznych gier, nie wiem jak to wyglądało, to wyglądało trochę jak Half-Life, trochę jak Quake, nie wiem, było strasznie ciemno, były jakieś potwory, jakieś zombie, szkielety, to było po prostu takie kurwa głupie. Oczywiście to miało nas wystraszyć, ale dzieciom się zaczęło podobać, zaczęli klaskać, udawać karabiny, tak ta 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 ta, pu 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 pu. Rudy, pamiętam, udawał, że strzela do tego <laughs> ekranu. Pamiętam, zaczął się potem formalizować taki napis w stylu, czy chcesz, żeby w to grało twoje dziecko, w co gra twoje dziecko, nie wiem, nie pamiętam już. I Rudy krzyknął, tak! Policjant, no nie! A dlaczego? To on jebnął takim tekstem, żeby było twardzielem ziom. Policjant kurwa dostał szału. Dostał szału, podszedł do niego kurwa, złapał go za rękę i Wydobię cię za drzwi, za drzwi idziesz, aż się nie nauczysz zachowywać. Rudy był za drzwiami i teraz siedzieliśmy, bo się baliśmy, że ten policjant nas wpierdoli za drzwi i oczywiście ja sobie już wyobrażałem, że tam za drzwiami jest jakiś oddział SWAT, który nas wsadzi do więzienia albo wsadzi do poprawczaka. No i się bałem cokolwiek powiedzieć, wszyscy inni zauważyłem też się bali cokolwiek powiedzieć. I no i tak była dalej ta prezentacja, że gry powodują epilepsję, gry powodują agresję, że w grach się zabija, jest krew. Potem się do nas zwrócił i się spytał, ile czasu spędzamy przed komputerem, nie? On się tak na mnie skupił tym wzrokiem, ja się tak zacząłem strasznie pocić, strasznie zacząłem bać, że coś powiem złego i mnie wsadzi za, za te drzwi i tam będzie na mnie czekał jakiś oddział SWAT, który mnie wsadzi do więzienia. No i się bałem cokolwiek powiedzieć, nie? No i tak do mnie on, ty gruby, chodź powiedzieć. Ja się wkurwiłem, co prawda byłem gruby i dalej jestem gruby i jestem z tego w chuj dumny i będę jeszcze większy. Ale się wtedy wkurzyłem i jeszcze bardziej się bałem cokolwiek do niego powiedzieć. Jeszcze był taki problem, że ja wtedy nie wiedziałem, jak działa czas. Nie wiedziałem, jak działa minuta, godzina, sekunda. Po prostu ja tego nie ogarniałem, nie uczyli nas tego, pamiętam, w szkole. Ja nie wiedziałem, jak w ogóle działa, działa czas i nie wiedziałem, co powiedzieć. To po prostu odpowiedziałem, dużo czasu, gram w Sacred. To on się spytał, a jaka to gra jest Sacred? To ja mówię, że Sacred to jest gra, w której się walczy z potworami, a on, no nie! A dlaczego potwory straszne zmory? I wszyscy się zaczęli kurwa śmiać. Myślałem się kurwa popłaczę, kurwa znowu, znowu mi się chciało płakać, kurwa, a on, no No nie! Cały czas to powtarzał, kurwa, oczy mnie bolały już, kurwa, z wkurwienia wtedy. I tutaj fajna rzecz zrobiła pani pedagog. Pani pedagog wzięła, podeszła i powiedziała coś, że, że ja mam prawo grać w takie gry, jakie lubię, żeby się on nie przyczepiał do tego i coś takiego, nie? A pan policjant wtedy się zamknął i po prostu kazał mnie odesłać do tłumu. Usiadłem sobie w tłumie i szczerze już mi się odechciało po prostu kompletnie wtedy żyć. Tak mi to smak życia odebrało, że ja pierdolę. Lekcja się skończyła, wyszedłem i to koniec. Mam nadzieję, że wam się podobał kolejny odcinek Wojti Opowiada. Do zobaczenia w następnym odcinku, cześć.